Ze trzy to już roki będzie, kiedym Piekarskiego na sejmiku do koronnego trybunału deputackim napotkał. Przystępuję przeto do infamisa onego bezbożnego i tako rzekę: czołem Piekarski. Diabli synu. Tamten lijano witam waszmości, wycedził i łepetynę odkręca. Wymierzywszy mu tedy kułakiem w potylicę, powiadam, nadstaw waść ucha, boć ci gotowizny na wyprawę do stolicy poskąpię. Pan Michał kulasem był ci przytupnął, osobliwie coś przebąknął, wszelako rzecze, zgoda panie bracie, audiencyjwać panu udzielam. Cóżże masz do oznajmienia? Czemuś to na żywot uświęcon jego królewskiej mości targnąć się poważył? Michał Piekarski ozwał się do mnie, ty szwedzki hołdowniku, i zdzielił mię raptem czekanem w czerep. Z kolei w bór przepastny był czmychnął i tylem go obaczył.